Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam na swoim dziewiczym Q and A na temat stu dni postu. Wasze pytania, moje odpowiedzi. A głosu nam dzisiaj użyczy Pani Apetytowa. Pani Apetytowa, zapraszam do zadawania pytań.
Dlaczego węgle? Nie boi się pan, że przytyję, bo węgle to węgle?
Nie? A tak serio? Problem jest taki, że wiele ludzi demonizuje w dzisiejszych czasach te węglowodany. Tak, jest to problematyczne, bo węglowodany są w, w, wszędzie. Ludzie generalnie jedzą je w nadmiarze, ale jeśli robiliby to mądrze, to nie należy się ich obawiać. A co to znaczy mądrze? Jeść je sezonowo, tak jak teraz, gdy mamy więcej światła, czyli w okresie letnim, ograniczać je w okresie zimowym. I tak naprawdę to załatwia większość problemów, już nie mówiąc o jednostkach chorobowych, bo Q and A by tutaj się rozwinął dosyć mocno i długo. Ale tak jak mówię, jeść węglowodany sezonowo.
O co chodzi z tą leptyną?
Leptyna. Tak jak mówiłem, mój wynik leptyny jest dosyć nisko, w sensie jest poniżej normy. Dzieje się tak w momencie, gdy jesteście na głodówkach czy jakichś dłuższych postach. Leptyna jest hormonem sytości. W momencie, kiedy ona spada, zaczynacie być po prostu głodni. I od tego zależy, jak będziecie wychodzić właśnie z postu, głodówki. Kiedy jest ona poniżej normy, żeby ją odbudować, należy jak, może nie jak najwięcej, ale należy robić to węglowodanami, ze względu na to, że szybciej się ją odbuduje. Można zrobić to oczywiście na ketozie, jest to trudne, nie dla wszystkich osiągalne, bo mówię, każdy się różni, na pewno też gra sprawę e, genetyka. Po prostu zrobimy to szybciej na węglowodanach, ale oczywiście no, nie żremy ciasteczek i tak dalej, tylko dużo błonnika, warzyw, jeśli już jakieś pieczywo, to pełnoziarniste. No w ten sposób powiedzmy jak ja. Dalej.
Po co ten tran?
Tran. Tutaj można byłoby opowiadać o tym dosyć długo, ale postaram się to tak obrazowo jakby ująć. Komórki mają lipidową, czyli tłuszczową taką otoczkę.
I możemy ją utwardzać albo zmiękczać, jedząc ryby i zwiększając podaż omega trzy, staje się ona bardziej elastyczna. Omega sześć, które znajduje się w mięsie, jakby się utwardza. To utwardzenie na przykład jest przydatne podczas zimy, dlatego w tym momencie sprawdza się ketoza, tak jak mówiłem, właśnie sezonowo. A dlaczego? Bo możemy skumulować więcej ciepła. Ale co nam to daje, że jemy właśnie okresowo raz więcej omega trzy, raz więcej omega sześć? Elastyczność metaboliczną. Co to oznacza? W dużym uproszczeniu łatwiej jest nam przejść z ketozy, czy powiedzmy bardzo niskich węgli, do wysokich węgli i na odwrót. I znowu mamy sezonowość. Sezonowość jest dosyć kluczowa generalnie w żywieniu ludzkim, tak bym powiedział.
Elektrolity z sorbitolem czy po prostu słodzik domowej roboty?
Generalnie nie wiem, co to znaczy słodzik własnej roboty. Nie, kupowałem gotowe, gotowe elektrolity. No, trzeba uważać na te słodziki, wiadomo. Acesulfam K czy na aspartam, nie przesadzać, a najlepiej w ogóle ich nie brać. Z takich uważam lepszych to stevia i erytrol, może Splenda. Wszystko zależy, w jakim stanie macie tak naprawdę jelita. Niektórzy w ogóle żadnego słodzika nie, nie tolerują. Z drugiej strony na tak długich postach, jeśli chodzi o elektrolity, branie czystej soli niektórym nie służy. Często to się objawia wymiotami po soli, ale ma to bardzo często podłoże jakieś chorobowe typu helicobacter czy nieszczelne jelita, I B S i tak dalej. No to już jest no też dosyć głęboki temat. Jeśli ktoś planuje dłuższą głodówkę i nie, jakby nie toleruje soli, to polecam wybrać pod siebie dobry, dobre elektrolity. Mogą być na słodziku, tylko wiadomo, też z nimi nie przesadzać, nie?
Witam. Co myślisz, aby spróbować wprowadzić awokado?
A awokado, tak, bardzo fajny owoc, ale przy mojej diecie w tym momencie się nie sprawdzi, bo awokado ma bardzo dużo tłuszczu.
W tym momencie ograniczam tłuszcz jak tylko mogę, bo jem dosyć sporo węglowodanów. Czasem to jest i nawet czterysta gram węglowodanów, do tego przynajmniej te sto sześćdziesiąt gram białka, często wychodzi tam i nawet pod dwieście. No i tam czasem maksymalnie wychodzi mi tłuszczu, to mówię, to wszystko jest dosyć ruchome, do, do osiemdziesięciu gram, ale przeważnie mieszczę się w pięćdziesięciu gramach, z czego dwadzieścia pięć gram jest tranu.
A czy nie miały być tłuste ryby jak halibut?
Halibut, bardzo dobra ryba, ryba, e, jedna z moich ulubionych, e, szczególnie wędzona, ale wędzona jest jeszcze bardziej tłusta. No, dokładnie to samo co z awokado. No. Tym, na ten moment nie mogę. Jem ryby, e, chude ryby, ale tylko ze względu na objętość. Po prostu można jej zjeść bardzo dużo. Ma mało kalorii, tak jak halibut, mintaj, ale jakoś mi akurat mintaj nie podchodzi. Dzisiaj kupiłem flądrę. Flądra też ma mało kalorii, także polecam, jak chcecie się po prostu najeść. No i najlepiej na parze, nie? Też nie byłem przekonany do tego pomysłu w ogóle robienia rzeczy na parze, ale okazuje się, że niektóre rzeczy zachowują dużo więcej smaku.
Który taki długi post stosujesz? Ja pięćdziesiąt pięć na wodzie, także szacun.
To jest mój trzeci post. Pierwszy trwał, trwał siedemdziesiąt sześć dni, drugi trwał sześćdziesiąt, tak sześćdziesiąt, no i ten sto, a najgorszy był drugi post, sześćdziesiąt dni, ale to może Wam kiedyś opowiem, bo wiąże się z tym dosyć, no jak dla mnie już w tym momencie zabawna historia, może kiedyś się odważę.
Czy po stu dniach odczuwasz głód?
W tym momencie tak. W tym momencie tak, mógłbym cały czas tak naprawdę jeść, no ale to jest właśnie oznaka tej, tej niskiej leptyny, ale podczas, podczas, podczas jakby wychodzenia w ten pierwszy dzień miałem straszne obawy w ogóle, żeby zacząć jeść. Tak jak nie wiem, czy widzieliście, czy nie, u Rafała się wypowiadałem o plusach tego postu, że mamy taki straszny, mocny fokus na rzeczy, które chcemy w danym momencie zrobić. Bałem się, że to utracę. Wiadomo, troszeczkę i tak musiałem zwolnić, bo tempo jest generalnie w moim życiu zabójcze. Mało śpię, co jest, co nie jest zbyt dobrą rzeczą.
Tak naprawdę tyle.
A na przepisy będzie można liczyć? Chodzi mi o przepisy na, wej- na wyjście z głodówki.
Powiem tak, generalnie mógłbym, mógłbym to nagrywać, ale to jest... Nie, nie przepiszecie jakby tego do siebie jeden do jednego. Bo jeden będzie właśnie lepiej wychodził w ketozie, bo być może będzie zima, bo być może nie spadnie ta leptyna tak nisko. Generalnie zapraszam do siebie na konsultacje, zawsze jakoś możemy pomóc. Czy to w rozpisaniu jadłospisu, czy, czy jaką strategię obrać. Po prostu zapraszam.
Mam pytanie, jak pan będzie wychodził z tej głodówki i ile dni?
No widzicie, i ja nie wiem, ile ja będę z tego wychodził. Póki ta leptyna nie odbije, to tak naprawdę będę wychodził z tej głodówki. Na pewno to się jakby objawi tym, że sen się poprawi, bo teraz tak mówię, po cztery pięć godzin. No też ze względu na ten swój projekt tajemniczy, o którym niebawem powiem. Ale to też jest oznaka właśnie tej niskiej leptyny. Wiadomo, odczuwam niski poziom męskich hormonów. Nie przejmujcie się, hydraulika działa, ale po prostu chęci nie ma, to jest normalne. Jak i u kobiet, tak i u, u mężczyzn te hormony spadają, ale spokojnie one się wyregulują. Cięższa sprawa jest tak naprawdę u kobiet, dlatego też aż tak długich postów na pewno nie polecam. I pamiętajcie, kobiety, post nie jest dla Was zawsze najlepszym rozwiązaniem, to raz, i nigdy go nie zaczynajcie podczas okresu, ok? Nigdy. Dalej poproszę.
A jak u ciebie z sercem podczas postu? Palpitacje, podwyższony puls i tym podobne?
Wiem, skąd wzięło się to pytanie. To pytanie wzięło się, mo, może inaczej. Yy, U mnie osobiście, ja miałem nadciśnienie, ważyłem sto czterdzieści kilo, więc siłą rzeczy ten organizm nie był zdrowy. Miałem nadciśnienie, wysoki puls, przynajmniej, przynajmniej sto to u mnie była norma, wszystko się uregulowało. Ostatnio mierzyliśmy nawet puls, to był siedem cztery, także książkowo. A pytanie wzięło się stąd, że pewnie ta osoba, która zadała to pytanie, napotkała takie problemy, a jest to spowodowane brakiem lub złym dawkowaniem elektrolitów po prostu. Pamiętajcie, trzeba brać te elektrolity, bo można się, no może nie przekręcić, ale można się wystraszyć, bo, bo różne rzeczy właśnie i serce, kołatania, e, bóle mięśni, łydek. Pamiętajcie, elektrolity podczas postu to jest jedyna rzecz, którą tak naprawdę oprócz wody podajecie do swojego organizmu. I to jest kluczowa sprawa.
Byłam kilka razy na głodówce dziesięciodniowej, ale najgorsze jest wyjście i utrzymanie wagi.
I tak i nie. Słuchajcie, na jakiejkolwiek nie bylibyście tak naprawdę diecie, to kluczem jest zmiana nawyków żywieniowych. No, możecie być na poście, no, jeśli czytaliście jakiekolwiek badania, tak, mówi się o braku efektu jojo, że działa antykatabolicznie tak naprawdę, no ale trochę trzeba głębiej po, po jakby wejść w temat. Ale jeśli nie zmienicie jakby podejścia w stosunku do jedzenia, prosta sprawa, jeśli wyjdziecie z postu, nawet powiedzmy, nie wiem, dwa trzy miesiące, będzie super, ale wrócicie do takiego, wrócicie do takiego życia, jak było wcześniej, typu, nie wiem, dwa, trzy razy w tygodniu piwko, pizza i tak dalej, no to siłą rzeczy w końcu musicie przytyć. Także zmiana jakby takiego mindsetu jest kluczowa.
Powiedz proszę, czy podczas głodówki miałeś jakieś kryzysy związane z samopoczuciem i sobie z tym poradziłeś?
Samopoczuciem nie. Samo, samopoczucie było na tak genialnym poziomie. To nie był tak, no, to nam, <clears throat> to nie był na poście dłuższym, powiedzmy około dziesięciu dni, to tego nie zrozumiem. Ten fokus, to skupienie się na, na, na pewnych sprawach yy, jest nie do opisania. Fakt faktem, pamięć z czasem szwankuje, ale to też jest związane z hormonami, to też się wszystko musi e, odbudować. Jedyne co, to zmęczenie fizyczne. E, to tak, no wiadomo, każdy musi chodzić do pracy, gdzieś tam e, pieniążki zarabiać. No jaki jest na to sposób? No jedyne co, to trzeba odpocząć. No i najlepiej trochę więcej pospać. Ale tak jeszcze wrócę do tego spania, że na początku postu post powoduje to właśnie, że reguluje się bardzo mocno ten sen, o czym opowiadałem gdzieś tam w rolkach. No wiecie, no sto dni to sto dni, ale przy dziesięciu dniach można bardzo fajnie sobie na przykład wyregulować ten sen.
Wyjście z głodówki to nie takie hop-siup. Dobrze, że robisz to mądrze. Ja po stu godzinach wychodzę rosołkiem z żółtkiem i stopniowo zwiększam.
Nie wiem co, co zwiększam, chyba podaż kaloryczną albo więcej jedzenia, no ale nieważne. Słuchajcie, ten rosół, domyślam się, że chodzi o tak naprawdę te zupy mocy i, i tak dalej. To jest jakieś rozwiązanie, ale niekoniecznie zawsze może się sprawdzić, bo większość ilość tłuszczu może powodować e, No wiadomo co, zaraz dwójeczka i tak dalej, no, no trzeba uważać. Jeśli już, to ten rosół taki bardziej chudy, tylko na kurczaku, e, być może albo sam warzywny. U mnie sprawdzają się zawsze dwa jajka na miękko przy takich krótszych postach i, i tam tak naprawdę już ładuję, nie? Możecie te dwa jajka sobie zjeść i, i potem tak naprawdę próbować, yy, yy, próbować rzeczy, które Wam szkodzą, które nie. Ja na przykład przy pierwszym poście yy, miałem problem z trawieniem chleba keto, nie? Tam było naprawdę dużo błonnika i z tym też bym uważał, nie? Także yy, te dwa jajka przy dziesięciu dniach myślę i jakaś taka dieta na półpłynna, niekoniecznie tłusta. O, tak.
Moja ostatnia głodówka była dla mnie dosyć ciężka. Nie pod względem odczuwania głodu, a pod względem samopoczucia. Nie miałam totalnie siły. Z perspektywy czasu myślę, że spowodowane to było niedoborem snu.
Słuchajcie, no całe społeczeństwo od dzieci po, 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 po tych starszych ma bardzo często niejakościowy sen. A wiadomo, telefon, światło niebieskie to, to raz. Siedzimy do późna, nie, nie dosypiamy, bo trzeba wstać do pracy, trzeba wstać do szkoły. Sen naprawdę jest kluczowym jakby takim elementem życia. Śnie regule-, regulujecie i hormony, i gdzieś tam wszystkie stresy. Robić osobny film na ten temat.
Chciałabym kiedyś zrobić taką długą zdrowotną, ale musiałby mnie ktoś mądry poprowadzić. Sama bym nie zdobyła się na taki wyczyn.
Powiem tak, zapraszam na konsultację, coś pomyślimy, ale sto dni dla kobiety uważam, że to jest no, duża przesada, nie? O ile u facetów można te hormony różnymi środkami pomagać i je wyregulować dosyć szybko, no to u kobiet może, może to naprawdę narobić szkód i nie polecałbym, ale jeśli chodzi o, o jakieś krótsze posty czy suplementację po, zapraszam, dogadamy się.
I moje ulubione, to na pewno niezdrowe.
A ja powiem, że niezdrowe jest ważyć sto czterdzieści kilo przy stu siedemdziesięciu centymetrach wzrostu i tyle w temacie.